Jeszcze złom muszę pozbierać. A ciekawe, ile tego materiału mi wyjdzie z tego. A! Tak w ogóle możecie już mój ryj zobaczyć na jakimś tam filmiku UMOSS. Nagraliśmy z RPG-iem przez życie. Jakieś gówno słabe. <laughs> Się nam nudziło jak ten. A że tak odwalamy często, no to dlaczego by nie zrobić z tego filmu, nie nagrać, nie? Coś mi tam jeszcze ciepło. Tam jest gdzieś pan brzydki. A, tego zdeptamy, tego rozwalimy tak. Dobra, leży? A, bo to ten mnie nawala. Ja w ogóle widziałem jakąś znajdźkę, tak? Złom, jest złom. Jeszcze tam górze? Ja chcę to na górze. Nie mogę wziąć tego na górze, oczywiście. W ogóle przydałby się pasek kondycji, ile mogę biegać, bo to często biegnę, biegnę i nagle się zatrzymuję. Bo dlaczego by nie? Okej, ty spadniesz i jeszcze jeden. Tu jesteś. No, i mamy naprawić pompy. Pompy. Aha, pompy są w tych miejscach ciągle.
Corporal, all the pumps are back online. How's things on your end?
Działają? Działają. <clears throat> Kurde. O, chyba sobie strepsils wezmę. Ale to potem.
Corporal! Damn it.
Wow, coś go pierdzi.
Sam, where's that plant at?
Deep Freeze 2 is located in the cave system below us.
No, po co biegnę na górę?
However, I must caution that the area is quite large and finding the corporal would be...
We're going down there.
Aha.
Show me the way.
Odszukaj kaprala. No, dobra, zmienił się cel. Widzimy tam coś za 30 metrów. 10, 7.
That's a long way down.
Mam zejść w ścieki. Okej. Wczytuje nam się kolejna plansza? Nie, sorry. No, jesteśmy w ściekach jakichś.
Something is moving up ahead.
Ścieki.
It's watching.
Jakaś mapa.
Don't let it get into your mind.
To jest laboratorium. Tu jest centrum kontroli, tam jest generator i tu jest...
He's gone.
Aha, ja tu jestem, tu jesteś.
We need to find the corporal.
Tu jesteśmy w tym momencie, czyli idziemy tu, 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 no bliżej mamy generator.
What the hell?
What? Po prawej generator mamy gdzieś. Wyrzutnia rakiet. Uuu. Mamy RPGa. Sprawdźmy, jak działa. Spoko, lata wolno, ale ma niezły power. Ale oczywiście bierzemy jak zwykle naszego machine guna. Co ja? A nie, nic nie kupię, przecież nie mogę. Nie stać mnie. To sobie naprawiam, bo to się przydaje. Tak, bo to jest do zmiany broni. No, do zmiany broni. Aha, dzienniczek oczywiście.
I thought they weren't hiring any more people at the Terraformer.
Coś takiego. O, tu są jeszcze złomy, bo rozwaliłem sobie. Coś nowego? A, i ammo. No to biegniemy na górę, tak? Mamy odszukać pana kaprala. I ammo. Okay. <clears throat> Tu nic nie ma, nic nie ma. A, tu mieliśmy tutaj biec po prostu. Kolejne ammo.
Sam, what is that flashing?
Wow! Coś, no właśnie, coś błysło.
I detect no flashing. Are you all right?
No, wrzuciłem!
Corporal!
Sorry.
Corporal, can you read me?
Mówiłem. Tak to jest. Nie da się w spokoju nagrać, w ogóle teraz będziecie słyszeli drukarkę starą jakiś czas.
Say again, I can't.
Ach. A, coś się tnie strasznie.
I'm unable to maintain contact.
Well, they gotta be around here somewhere.
Widać nogi! Coś, to jest jakaś flara, czy cokolwiek, what the fuck, co to jest, nie? Gdzie mam biec? Mamy biec tutaj i tam na górze gdzieś będzie. Mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać jakoś w oglądaniu, ale... O! Coś wyskoczy, coś na stówę wyskoczy. Coś nowego. Aha. Co to jest?
That's not good.
Tak się spytam. Bo tego czegoś to...
Shit!
Nieważne.
Can't see straight!
Warning. Unknown entities detected in your bloodstream.
No, chcę to zniszczyć.
Presumed toxic.
That's what's killing the soldiers. It's got some sort of force field!
No, co to jest? W ogóle nie mogę stąd wyjść. No, co to takie żywotne? Padło. To w ogóle co to było? Wow. Jakiś dziwny szajs. Szajsę.
Shit, another one!
Czyżby kolejny? No gin. Ty masz ginąć. No jak zwykle. I teraz co? Nie mogę wyjść sobie na górę ze spokojem, bo dlaczego?
Where's the generator?
Bo ja tu jakiś głupi pan blokuje, mam to naprawić, spoko, sobie naprawię. A, bo to chyba generator jest. Mam każdą z tych rzeczy naprawiać, czy ja tu wszystko muszę naprawiać, naprawdę. Tam gdzieś jest, tu jesteś śmieć mały. Teraz zginiesz. No, zginął. Nie, nie zginął! Lol, żywotne.
Ciągle mamy odszukać gościa, ale teraz będą nam przeszkadzać nowe stworzonka. Nowe jakieś znikające stworzonka. W ogóle co tak znika? Nic nie znika. No, nie uciekaj, a ciebie deptać mogę, ty jesteś jakimś frajerem, o. Gin, o, gin. Tak ma być, nie? Sekundka. No, wróciłem. Jezu, mówię, o, no, już padam, już padam, no nie można nagrywać, jak ktoś jest w domu, po prostu się nie da. Nie da się. Wróci mi to HP. Tego frajera jeszcze rozwalimy. Dobra, zginął. Tego zdeptamy. Tego też. Tego zginiemy. Tego, no. A, bo tam jest kolejne jajco, co trzeba rozwalić. <clears throat> O. Dobra, trzeba z daleka. No. Pozbyłem się męd jednych. No to co, biegniemy na górę, bo chyba na górze był, nie? Nie, zrobimy kółeczko. O, już mogę biegać? Mogę.
That's a Red Faction beacon.
Tędy, tędy.
They definitely went this way.
Nadajnik Red Faction. Wow. Kurde, jak Slender. Slendy. Weź mi tak nie wyskakuj, okej? No. Prosiłem, prosiłem.
Shouldn't our next course of action be to track down Hale?
Jakie cienie.
I can't abandon these people. If I hadn't taken that job...
<clears throat>
In all likelihood, Hale would have found another person to carry out his plan.
Wow. Kolejny trupek.
He set me up and I fell for it. I've got to do what I can to make things right.
Tu, tam na górze coś. O, znów te mędy. <clears throat> One zawsze, kurde, ze ściany wyskakują jak jakieś frajerstwa. Ciebie ręcznie wykończymy, bo ty jesteś jakimś głupim nobem. <laughs> To będą najgorzej zrobione odcinki ever, ponieważ ciągle będzie słychać i wiertarkę, i jak ktoś drze, i w ogóle. Ugh. Nie dadzą się w spokoju nagrać odcinek. Aha, bo tu wyszło to gówno wyszło. Wow. W ogóle RPG-iem pewnie by się to szybko rozwaliło, ale... No, nie będę brał RPG-a, nie? No to jest finisher. Tu się schowamy za skałą i będziemy go z daleka cisnąć. No, przyciśniemy go, da się? Przynajmniej skała jest niezniszczalna. Dość dobrze, bo bym padł pewnie. Super, hiper szybko. Wow! Coś zniszczył. Siebie zniszczył, bo widzę, że już nie mają osłonki swojej.
No, szybko, szybko, każdy ma szybko padać. Ja później jeszcze z Misikiem niedługo idę i z Danielem znowu. Wyłazimy, nie wiem, może się coś nagra, czy coś. A co tam się zobaczy po drodze. Teraz się zajmujemy tym, co jest teraz. 21 ammo. To jest teraz. Tu gdzieś lata jeden. Ten. Nie, kij. Spoko, patrz, mam 3 ammo. No, służy te. Nie młotek, to mogą być. Spadły. Tam gdzieś lata, tu las, tu jesteś, nopku. Jeszcze tu gdzieś lata. Spoczko. I jeszcze ten. Te pistoleciki nie są takie złe jednak, jak myślałem. A, tak, oczywiście, hałas na całą... No, na całą chatę. Aha, dobra, tu były schody. Nie, no, ten skill jest spoko.
Where are we?
Administrative offices. There appears to have been an attack recently.
Jakieś ammo by się przydało.
More like a massacre.
Mógłbym poprosić. O, tu jest coś.